Witajcie. Jesteśmy w amfiteatrze, na scenie. Dlaczego na scenie? Bo przyszedł ten czas, że trzeba odtrąbić mały, wielki sukces. Co to znaczy? Rozmawiałem kilka dni temu ze znajomym, który podobnie jak my liberalnie podchodzi do życia, wyznaje zasady wolność, własność, godność i powiedział mi tak. Wielokrotnie pytałeś, co powoduje, że oddaję swój głos na Konfederację. Wielokrotnie tobie odpowiadałem. Wiem, że nie odpowiedziałem ani razu dokładnie, bo wiem, że sam dokładnie nie wiedziałem. Wiem też, że po tym, co się ostatnio dzieje, Konfederacja nie dostanie już mojego głosu. Konfederacja nie dostanie już głosu ani jednego mojego znajomego. Wierzę i wiem, że wejdziecie do parlamentu. Wierzę i wiem, że zrobicie porządek. To, jak będzie wyglądać Polska za dziesięć lat, zależy od ciebie. Polska Liberalna w najbliższych wyborach do parlamentu szykuje listy, na których nie będzie ani jednego polityka. Szykuje listy, na których będą przedsiębiorcy, którzy chcą podzielić się swoim doświadczeniem w zarządzaniu. Będą uczciwi obywatele, którzy chcą działać, którzy chcą zmian. Pamiętaj, to jak będzie wyglądać Polska za dziesięć lat, zależy od ciebie. Głosuj Polska Liberalna. Cześć.